Sprawdziłem słuchawki z A N C kosztujące sto dziewiętnaście złotych i nie, to nie jest żart. Q C Y Buds A N C, znane też jako H T piętnaście, to niedrogie dokanałowe rozwiązanie, które zapewnia kilka cech charakterystycznych dla nieco droższych konstrukcji. Spędziłem z nimi ostatnie kilka dni i chciałbym podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat tego urządzenia. Niska cena może bowiem zmylić niejednego. Zapraszam na recenzję. Zestaw jest miłym zaskoczeniem, ale spokojnie, producent nie przesadził z liczbą dodatków. W pudełku, na którym nadrukowano najważniejsze informacje i kod do pobrania aplikacji Q C Y, umieszczono tylko realnie użyteczne akcesoria. Przede wszystkim znajdziemy w nim przewód U S B C do U S B A, którym ładujemy etui. Poza kablem mamy jeszcze dwie dodatkowe pary wkładek, dzięki czemu każdy będzie mógł dopasować słuchawki do kształtu ucha. Tak, jest jeszcze dokumentacja, natomiast o niej nie ma co mówić. Jest i tyle. Etui jest naprawdę lekkie, co wynika z zastosowanego materiału. Tak, to plastik lub jak kto woli, tworzywo sztuczne. Ale jest tu też coś, co może dodatkowo zainteresować. Otóż etui ma chropowatą fakturę przypominającą skórę. Oczywiście tylko wizualnie, gdyż dotyk zdradza, że nie jest to nic naturalnego. Co ciekawe, taki sam zabieg stylistyczny zastosowano w słuchawkach, a konkretnie w panelu dotykowym na boku, który służy do sterowania urządzeniem. Taką spójność należy pochwalić. Etui, jak wspomniałem, jest lekkie i niewielkie. Nie znajdziemy na nim przycisków, a jedynie diodę informującą o stanie pracy sprzętu, a także port U S B C do ładowania. Jeśli chodzi o same Q C Y Buds H T piętnaście A N C, to mamy do czynienia ze słuchawkami z dziesięciomilimetrowymi przetwornikami, które cechuje odporność przed zachapaniem wodą. Urządzeniu nie powinien zaszkodzić lekki deszcz, więc spokojnie, natomiast nie kąpałbym się z nim. Te dokanałowe pchełki siedzą w uchu pewnie i nie ruszają się nawet podczas intensywniejszych ruchów głową. Są też wygodne, a o te kwestie nieco się obawiałem. Tańsze słuchawki nie zawsze oferują w tej materii przyjemne doznania, więc brawo producencie. Sama konstrukcja pchełek jest w porządku. W zasadzie wyglądają lepiej niż odpowiedniki cenowe, a spasowanie nie budzi zastrzeżeń. W temacie technologii producent zastosował tutaj protokół Bluetooth w standardzie pięć cztery, który pozwala oddalać się od źródła dźwięku nawet na dziesięć metrów. W moim przypadku w budynku było to siedem metrów, a na dworze jedenaście metrów. Można więc przyjąć, że deklaracja firmy tutaj się zgadza. Aplikacja Q C Y na smartfony z Androidem i z iOS-em jest po prostu wygodna i intuicyjna. Tłumaczenie w niektórych miejscach nie jest idealne, ale spokojnie, łatwo domyślicie się, za co odpowiadają poszczególne ustawienia. Za pomocą wspomnianej aplikacji możemy sprawdzać poziom naładowania słuchawek oraz regulować pracę A N C.
W zasadzie poza aktywną redukcją szumów mamy tutaj też tryb transparentny, który pozwala dokładnie słyszeć to, co dzieje się wokół nas. Z poziomu aplikacji wybierzemy też tryby dźwięku. Poza z góry zdefiniowanymi wyborami znajdziemy tutaj też standardowy korektor. Ten jest dość płaski, natomiast żaden z tonów nie wyróżnia się jakoś szczególnie. Ot poprawne brzmienie w tej kategorii cenowej. Może inaczej, więcej niż poprawne, bo spora część bezpośrednich konkurentów wypada gorzej. Kodeki to standardowe S B C i A A C. Aktywna redukcja szumów pracuje sprawnie, natomiast nie jest to poziom A N C znany z droższych urządzeń. Każda ze słuchawek ma wbudowany akumulator o pojemności trzydziestu dwóch miliamperogodzin, natomiast etui to dodatkowe trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin. Jak przekłada się to na czas pracy? Słuchawki przy wyłączonym A N C bez trudu przekraczają pięć godzin pracy, natomiast po włączeniu aktywnej redukcji szumów musimy zadowolić się czasem do czterech godzin maksymalnie. Jest dobrze, ale warto w tym miejscu dodać, że wspólnie z etui, który pełni funkcję zestawu ładującego, osiągniemy aż dwadzieścia cztery godziny. No dobrze, ale czy warto? Słuchajcie, w tej cenie A N C i to całkiem sensowne, to wyjątkowy dodatek. Etui oraz część słuchawki z plastikiem imitującym skórę wyglądają świetnie i to może się podobać. Jako całość Q C Y Buds H T piętnaście A N C wypadają świetnie. Czy mają braki? Powiedziałbym, że tak, ale tylko jeśli nie patrzyłbym na cenę. Przy stu dziewiętnastu złotych nawet nie ma sensu o nich wspominać, gdyż to nie problemy, a charakterystyka tej półki cenowej. Linki do oferty z testowanymi słuchawkami znajdziecie w opisie. Jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki, cześć!